Witam wszystkich. pierwszego kwietnia. Wybrałem się z rana na takie łączki. Nie znam terenów, ale mówię, idę. Idę przed siebie. Co będzie, to będzie. No i wcale nie żałuję tej decyzji, bo ponieważ tam coś leży. O, albo krzak, albo tyka. No i trzeba zobaczyć, co to jest, nie? Tyka. Ja dziękuję. Jest, opłacało się iść. Jest tyczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesiątak. Jest tyczka. O kurde. No jest. Usmagu to taki kikutek. Ale jest. Jest. Wow. Kawał drogi od domu. Ale, ale jest. Ale tyczka jest. Proszę bardzo. Fajnie. Fajnie. Myślałem, że już nic nie podniosę, a tu jednak. No nic. Lecimy dalej. Bajo.